Szanowni Państwo, jestem bardzo ciekawy, jak Wilfredo Leon, srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, najlepszy siatkarz globu, postrzega nasz region, lubelskie. Jestem bardzo ciekawy Twojej opinii.
Siatkówka bardzo popularna i na Kubie, i w Polsce, także lubelskiego e, województwa. Grają młodzieży, seniorzy, amatorzy. Jest niesamowite. Mamy dużo energii. Dzisiaj jesteśmy w Kraśniku. Zapraszam pana marszałku do krótkiego sparring z młodzieży.
Z przyjemnością to zrobię.
Coraz więcej gości przyjeżdża, aby w województwie lubelskim odpocząć i czynnie wypoczywać, zanurzyć się w naturze, poznać bogatą przeszłość, rozwijać swoje hobby i pasje. Województwo lubelskie przyciąga i urzeka. Między Wisłą i Bugiem zamknięta jest niezwykła przestrzeń pełna uroków i niespodzianek.
Wilfredo, jesteś wzorem i ikoną dla tysięcy młodych ludzi interesujących się sportem, nie tylko siatkówką. I swoistym ambasadorem województwa lubelskiego, bo grasz tutaj na co dzień w Luku Lublin. Co takiego urzekło cię w województwie lubelskim?
Lubelski jest pięknie, jest jeziorze, e, lasy, piękna trasa rowerowa, niesamowite miejsce dla rodziców, od młodzieży do starszych. Każdy ma coś do robienia. Nie, niesamowite muzeum, zamek i wielka historia.